Mam mówić o sprawie trudnej, bo mam mówić o polskich nagraniach, więc pierwsza ta teza jest taka, że po pierwsze trzeba mówić, trzeba nie zapominać i jeszcze raz mówić i, i słowo polskie nagrania, dlatego że na skutek no, różnych, bym powiedział, złych postępowań, niesprawiedliwości, no, narodowe wydawnictwo po prostu zostało sprzedane i praktycznie, no, można powiedzieć, że nie istnieje. No, jakkolwiek pewne rzeczy, które, że tak powiem, spełnią warunki dobrego i skutecznego marketingu, czyli dobrego przychodu, no, mogą nadal być spełniane. No ale my, jak tutaj w tym gronie, jak widzę, jak słyszałem referaty, my jesteśmy ludźmi, którzy dbają i myślą w sposób bardzo systemowy o dziedzictwie kulturowym, a przecież Polskie Nagrania jako no, zbiór największy, świadomie również tworzony, niezależnie od działań komercyjnych, jako właśnie ten zbiór najcenniejszych rzeczy, gdy idzie o zjawiska słowne, słowno-muzyczne i muzyczne, no był tworzony. Więc moje wystąpienie, które wstępnie zgłosiłem dość spontanicznie kierownictwu konferencji, że z największą przyjemnością zajmę się nagraniami historycznymi, które mnie po prostu fascynują. Jestem tym zafascynowany. Nic piękniejszego jak nagrania akustyczne, w których to odnajduję, bym powiedział, najwięcej piękna, najwięcej naturalności, i zwłaszcza w tej sferze wybrzmiewania muzyki, czyli alikwotów, niż w późniejszych nagraniach elektrycznych, czyli mikrofonowych, nie mówiąc już o technikach przecież bardzo skompresowanych digital. No ale musiałem niestety temat zmienić. Musiałem temat zmienić, bo pierwsza redakcja była taka oto, że reedycja nagrań historycznych w polskich nagraniach. Ja chcę tutaj małą korektę w tytule wprowadzić, bardzo przepraszam organizatorów konferencji. Mianowicie chcę zasygnalizować sprawę konieczności reedycji nagrań historycznych, polskich nagrań. To znaczy chodzi o to, żeby najstarszy zasób polskich nagrań, który jest bardzo w tej chwili rozproszony, w pierwszym etapie próbować odtworzyć. Odtworzyć, to znaczy, żeby te nagrania, które powstawały no jeszcze pod znakiem firmy Odeon, mówię o nagraniach już powojennych, później, które tworzyła Muza i do momentu, kiedy powstały Polskie nagrania, czyli oficjalnie rok tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty szósty, jakoś uchwycić i odtworzyć. Na czym polega problem? Problem polega na tym, że, jak już powiedziałem, to są zbiory rozproszone, bo nie zachowały się na przykład słynne woski, które kiedyś były, prawda, jeszcze w polskich nagraniach. Tutaj z obecnym Stefanem Kruczkowskim sami chodziliśmy do pana Zenka i po prostu widzieliśmy, jak on te woski stoją jeszcze na regałach, no ale jak się po latach później poszło do fonoteki, to, to, to już nie stoją i prawdę powiedziawszy nie wiadomo, gdzie są. Zresztą podobnie jak z, z nie mniej cennymi nagraniami w Polskim Radiu, jeszcze nagraniami zrealizowanymi techniką właściwie zarysowania taśmy filmowej, czyli na tym urządzeniu Philips Miller, to tutaj pan Stefan by wszystko opowiedział, no w zasadzie zostały tylko pojedyncze. Więc ten y, zbiór, o którym mówię, właśnie nazywam zbiorem historycznym. I tutaj słowo o samej terminologii, co to są nagrania historyczne. No więc w zasadzie, gdy idzie o fonografię, precyzyjnie nikt na ten temat się nie wypowiedział, zresztą zgodnie z założeniem, że historia właściwie zaczyna się wczoraj. Więc w odniesieniu do nagrań to różnie bywało. No, no oczywiście pierwszy taki rozdział to na pewno nagrania akustyczne, czyli mniej więcej do tysiąc dziewięćset dwudziestego piątego roku. No później, gdy się pojawiają oczywiście nagrania elektryczne, mikrofonowe, to jest następny etap. Inną cezurą mogą być nagrania publikowane na płytach szelakowych, czyli tych szybkoobrotowych i wreszcie kolejny rozdział, kiedy wchodzi winyl i płyta wolnoobrotowa, no i oczywiście nasza cudowna technika, tak bardzo niszcząca to, co najpiękniejsze w muzyce, czyli po prostu wybrzmiewanie, czyli stosująca kompresję, czyli technika digital. Przepraszam, to jest mój subiektywny wtręt, ale nie jestem jakimś takim wielkim fanem tych najnowszych technik. I więc wracając do mojej wypowiedzi, że przede wszystkim w odniesieniu do polskich nagrań historyczne definiuję jako to, co powstało po wojnie, bo przed wojną po prostu tych nagrań nie było, chyba żebyśmy rzeczywiście włączyli tutaj tradycję firmy Odeon, firmy niemieckiej, która działała oczywiście na rynku polskim jeszcze przed wojną, później też rozpoczęła, rozpoczęła swoją działalność po wojnie, no więc można tutaj jakoś tak to integrować i łączyć, ale nas rzeczywiście interesuje to, co powstało już w naszych rodzimych studiach, studiach nagrań po wojnie. No więc to jest właściwie to, co mówię, jakaś idea postulatu, postulatu, bo jest jednak szansa, żeby próbować się jakoś dogadywać z nowym właścicielem i przynajmniej te najstarsze zasoby odtworzyć, odtworzyć, żeby zbiór tych nagrań po prostu, no już niestety matryc najzwyczajniej nie będzie. Są oczywiście Matki, matki, prawda, w późniejszych tych nagraniach, matki taśmy, czyli takie te eksploatacyjne. No i niestety już tylko w niektórych przypadkach pozostają nośniki, te, które zostały wprowadzone do obrotu. No tutaj jest sprawa poszukiwania tych najlepszych egzemplarzy, żeby to wszystko odtworzyć. I więc to jest ten problem. No oczywiście reedycje. Tutaj otworzyłbym pewnie wielką dyskusję, co znaczą reedycje, przede wszystkim aspekt estetyczny reedycji. No tutaj było wiele eksperymentów, wiele prób, wiele szarlataństwa też, tak chciałbym śmiało powiedzieć, że próbowano tych reedycji, a to ustereofoniczniania, a to różne takie historie, natomiast ci różni pomysłodawcy reedycji, no, no, no niestety robili wszystko, tylko zapominali o tym, żeby zachować oryginał, żeby ewentualnie ktoś, kto ma jeszcze lepszy pomysł, mógł od, z tego oryginału skorzystać. Więc tutaj cały, ca, ca, cały ten ruch y, związany z reedycjami, no muszę powiedzieć, że troszeczkę znów ze Stefanem Kruczkowskim, bo to my jako pionierzy chyba w Polskim Radiu y, próbowaliśmy tych rzeczy dochodzić do tych starych magnetofonów, do tych pierwszych, które przyjechały do Polski, magnetofony, magnetofony stereofoniczne, rok sześćdziesiąty z Anglii sprowadzone te słynne betery i tak dalej, i tak dalej. Więc sprawa reedycji to jest oczywiście wielki obszar dotyczący aspektu estetycznego i technologicznego. No, ja tutaj muszę powiedzieć, że, że, że z wielkim podziwem obserwowałem kolegę, który rzeczywiście w sposób nadzwyczaj nowoczesny, organizujący fonotekę Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina, po prostu no, no zachwycał się tym, że, że, że te nuty podskakują, te nuty grają, no ale, ale gdzie, gdzie jest ta, ta jakość dźwięku, no, która jest bardzo indywidualna, która w zasadzie no, przesądza o tym, że ktoś, artysta interpretuje dany utwór tak czy inaczej i czyni ani takie, a nie inne wrażenie estetyczne na słuchających. Więc tutaj cała ta sfera tych, tych spraw dotyczących właśnie estetyki i technologii. No oczywiście pojawiają się coraz to nowsze programy, tak zwane odszumiające, no ale różnie to bywa. No pamiętam, że kiedyś poprosił, bo ja też się zajmowałem wydawaniem płyt, chyba w sumie z tysiąc tych płyt wydałem, w firmie Polskie Nagrania i w firmie Polskie Radio. I więc no pamiętam, że no była też sprawa czyszczenia taśm analogowych, żeby po prostu nagranie, które ma być publikowane w wersji digital, oczyścić szumu taśmy analogowej. To pewnie pani Rutkowska tutaj doskonale by nam powiedziała, jakie to problemy za tym się kryją, no ale różnie to bywa. Pamiętam, że kiedyś takie nagranie zostało oczyszczone najnowszym urządzeniem, jakie tylko możliwe. No przyszedł artysta po prostu i posłuchał i zemdlał. No mówi, no, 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 no przecież tu jest wszystko, tylko nie ma mnie, <laughs> prawda?
Więc też i tak bywa. Więc zamykając sprawę reedycji, to tylko tak po prostu wtrącam, ponieważ mam w temacie reedycję, to króciutko się do tego ustosunkowuję. W tym moim konkretnym przykładzie, przykładzie, o którym mówię, że, a mówię o potrzebie odtworzenia zbioru najwcześniejszych nagrań polskich nagrań, które nazywam zbiorem historycznym, no więc tutaj pojawia się ten problem reedycji. Natomiast gdybym miał powrócić do tej pierwszej wersji tematu, czyli na płytach polskich nagrań, oczywiście takie, takie próby wydawnicze były, ale nigdy polskie nagrania jako wydawnictwo nie wchodziło regularnie w jakąś taką systematyczną serię odtwarzania nagrań historycznych. W tym przypadku to się odnosiło głównie do nagrań przedwojennych, bo oczywiście działające w Polsce wytwórnie sporo takich nagrań zrobiły i to naprawdę dużo. Ja mówię głównie o muzyce klasycznej i takich nagrań jest rzeczywiście sporo, zwłaszcza w Syrenie Elektro. Rzeczywiście to są cudowne nagrania, pianiści, śpiewacy, nawet no, opery zarejestrowane właśnie, między innymi Halka była w ten sposób zarejestrowana jeszcze przed wojną ze znakomitymi śpiewakami, ale takie reedycje już po wojnie na winylach oczywiście były, bo tutaj wielce zasłużony i prawdziwy hobbysta, gdy idzie o stare, stare nagranie, redaktor Józef Kański, no w swoim czasie też był redaktorem takiej serii ze złotych kart polskiej pianistyki i tam głównie weszły te najwspanialsze przedwojenne nagrania właśnie naszych pianistów i to niekoniecznie Paderewskich czy Hoffmanów, ale na przykład Józef Śmidowicz, właśnie i inni i tego typu artyści. Później druga taka seria, te złote karty to sześćdziesiąte lata, sześćdziesiąty trzeci rok, ale w siedemdziesiątym piątym ukazała się też bardzo piękna, sławni śpiewacy polscy. No więc to też nagrania przedwojenne rzeczywiście, cała seria, cztery płyty te winylowe, no, dosłownie białe kruki. W roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym ukazała się taka seria, no myślę, że zasilająca troszeczkę tak bogate zbiory Narodowego Instytutu Fryderyka Chopina, kiedy się ukazało dziesięć płyt serii zwycięzcy konkursów chopinowskich i tutaj tę serię, no miałem, miałem to wielkie szczęście współredagować razem z redaktorem Weberem i tutaj Jan Weber ze swojej prywatnej kolekcji rzeczywiście yy, przekazał, zwłaszcza do tych laureatów przedwojennych, bezcenne białe kruki. No chodzi tam oczywiście o Lwa Oborina przede wszystkim, yy, także o Jakowa Zaka. No ciekawostka, że yy, W roku tysiąc dziewięćset trzydziestym drugim, kiedy wygrał Aleksander Uliński, to wtedy dwie, dwa nagrania, które wówczas zrobił w Warszawie dla Syreny Elektro, to chyba jedyne nagrania przedwojenne, które były związane z laureatami konkursów chopinowskich, do tej antologii właśnie weszły. Więc cały czas mówię o tym, o reedycjach nagrań historycznych na płytach polskich nagrań, żeby po prostu troszkę ubarwić tę moją wypowiedź. No więc, czyli te próby powrotu do nagrań przedwojennych, do sławnych śpiewaków, do sławnych pianistów oczywiście były. Też ukazała się taka bardzo ciekawa płyta Halka w Operze Warszawskiej i wtedy taki zestaw właściwie wszystkich fragmentów w różnych wykonaniach został to razem, zostało to razem złożone i właściwie powstał w ten sposób pełny spektakl Halki właśnie z nagrań z przedwojennymi śpiewakami. Bardzo piękna, bardzo sentymentalna rzeczywiście publikacja z osiemdziesiątego pierwszego roku też Józefa Kańskiego. No a później oczywiście ta piosenka przedwojenna to wielki magnes, wielki materiał, obszar właściwie no cudowny, bo to przecież sławy każdego rodzaju, więc polskie nagrania też sięgały po te nagrania historyczne, no ale i różnie to bywało z tą regularnością, ale w momencie, kiedy już tak systematycznie zaczęto ten materiał właściwie nazwiskami najwybitniejszych piosenkarzy jakoś tak no właśnie reedytować, no to wtedy przyszły te czarne dni, kiedy to po prostu polskie nagrania sprzedano w sposób, bym powiedział, bezrefleksyjny, tak jak to się sprzedaje, nie, nie wiem, upadłe jakieś P K S-y z zardzewiałymi <laughs> autobusami, więc
Osiem milionów, osiem osiem i pół miliona.
no, proszę Państwa, powiem tylko, że, że no, to naprawdę było bardzo niesprawiedliwe, bardzo nierozsądne i bardzo nieekonomiczne, no ponieważ no, wyroki czy orzeczenia były takie, jakie były. Ostatecznie one zapadły z dwóch powodów. Najpierw z powodu kancelarii, która się spóźniła ze złożeniem odwołania do sądu apelacyjnego, to pierwsza przyczyna, a druga przyczyna była taka, że już inny adwokat po prostu nie zdążył zapłacić opłaty sądowej w wysokości pięćset złotych. No więc oczywiście próby, próby, żeby, nie wiem, no, polskie nagrania, które były, były jedną z pięciuset spółek Skarbu Państwa, czyli spółka z o o, na przykład połączyć z jakąś wielką spółką, która obraca miliardami i zrobić bardzo prosty ruch. Córkę spółkę, spłacić te dwa miliony, zresztą niesprawiedliwe, i pozwolić działać. No czegoś takiego oczywiście nie uruchomiono. Nie uruchomiono również ustawowego programu takiej pomocy, pomocy państwa no, dla ratowania spółek Skarbu Państwa, gdzie najzwyczajniej no, zasila się pewną kwotą, żeby to znów stanęło na nogi. No więc czegoś też takiego nie można było uruchomić. Natomiast no, minister Zdrojewski na ciągłe rozmowy i jakieś takie apele, no co dalej z P W M-em, z P I W-em, z polskimi nagraniami, cały czas mówił, Że ma na to pomysł. Termin naglił, no i w pewnym momencie oczywiście naszego pana ministra już nie było w Warszawie, pojechał do Brukseli, no i nie zdążył, że tak powiem, uruchomić tego swojego, no być może genialnego i zbawczego pomysłu, ale <laughs> nie uruchomił. Szanowni Państwo, więc mówię o tym, że w ramach szeroko rozumianego dziedzictwa kulturowego, ochrony dziedzictwa fonograficznego, jedną z ważniejszych rzeczy, jaką trzeba zrobić tutaj w naszym środowisku, to jak mówię, odtworzyć, odtworzyć powojenny zbiór nagrań, polskich nagrań, rodzimych nagrań, mniej więcej z roku czterdziestego piątego do czterdziestego szóstego, już od on w czterdziestym piątym do roku pięćdziesiątego szóstego. I to nazywam nagraniami historycznymi, które są rozproszone, które są jednak jakoś tam opisowe, opisane. No i teraz będzie pewnie dalsza jakaś taka aktywność ludzi, no nie wiem, którzy mają poczucie dbania o dziedzictwo, do, dobijania się do, nie wiem, w ministerstwie jakieś pieniądze, bo z obecnym posiadaczem można się zapewne na te sprawy omówi-, domówić, bo on tym po prostu nie jest zainteresowany. On po prostu przejął i nawet nie wie tak naprawdę, co przejął, a jeśli będzie chciał robić użytek komercyjny, to oczywiście no, z tych pozycji, które są bardzo jeszcze ciągle komercyjne. Natomiast gdy idzie o wydawnictwa klasyczne, no sytuacja jest trudna, bo z tego co słyszałem, to raczej obecny właściciel będzie startował do programów operacyjnych ministra po to, żeby otrzymać po prostu pieniądze, tak jak my wszyscy startujemy na dane wydawnictwo. Szanowni Państwo, to co mówię, to jest właściwie rodzajem takiej informacji, rodzajem wystąpienia postulatywnego, no żeby Państwo też mieli świadomość, że w tych Waszych cudownych zbiorach, jakimi się zajmujecie, a to w bibliotekach publicznych, a to w instytutach, no kiedy macie ten jedyny niepowtarzalny zbiór, kiedy nie musicie walczyć na rynku komercyjnym z wydawnictwami, kiedy wreszcie macie, no skromny, bo skromny, ale jednak zapewniony budżet na swoją działalność, no to oczywiście tutaj mamy zupełnie inną sytuację, ale bardzo serdecznie gratuluję, że tak może być, że tak dbacie, myślę to na podstawie tego, co słyszałem w waszych referatach, bo to jest wielki obszar dziedzictwa kulturowego. No a tutaj trzeba naprawdę sensownie zawalczyć o to, żeby przynajmniej tę najstarszą część naszego dziedzictwa komercyjnego, bo przecież polskie nagrania to komercyjnego, ale ono w tym momencie jest niezwykle wartościowe, no jakoś próbować odtworzyć i w dalszym kroku, w dalszym jakimś takim etapie, no po prostu udostępnić. I o to będzie szła walka. I nie ukrywam, że, że, że sam tutaj też z kolegą Kominkiem, no mamy pewne idee, pomysły, jeszcze trochę energii i będziemy walczyć. Dziękuję bardzo.